Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniał się czas wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i przyszli do pewnego miasta samarytańskiego, by mu przygotować pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Widząc to uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, a powiemy, żeby ogień spadł z nieba i zniszczył ich? Lecz on, odwróciwszy się, zabronił im i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł wesprzeć. Do innego rzekł: pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie. A Jezus rzekł: pójdź za mną. Nie powiem dzisiaj kazania o powołaniu, choć wskazuje na to Ewangelia, bo o powołaniu nie trzeba za wiele mówić. Trzeba mieć szeroko otwarte oczy i serce, by mógł dostrzegać w ludziach dobro. A powołanie to nie tylko kapłaństwo czy życie zakonne. Sami dobrze wiecie, jak wygląda i zachowuje się nauczyciel z powołania, a jak ten z przypadku. Jak leczy lekarz z powołania, a jak patrzy na człowieka ten, który z powołaniem nie ma za wiele wspólnego.
Nie powiem dzisiaj w kazaniu do młodzieży: idźcie do seminarium, bo tam fajnie. Bo iść to można co najwyżej na spacer, a do kapłaństwa czy życia zakonnego trzeba mieć powołanie i trzeba się do tego solidnie przygotować. Nie powiem dzisiaj kazania o modlitwie, bo każdy ma swój sposób spotkania z Panem Bogiem. Bo przecież będąc na mszy świętej nie liczysz żarówek w żylandorach, ale myślisz jedynie o Bogu. Nie oglądasz się, kto wchodzi, a kto wychodzi ze mszy świętej. Nie patrzysz na sąsiadów, jak się dzisiaj ubrali, lecz patrzysz na tego, dla którego tu jesteśmy. Nie powiem wam dzisiaj kazania o księżach, choć oni są powołaniem naznaczeni, bo samemu o sobie trudno się mówi. Ale przecież wy znacie swoich księży i to zawsze z dobrej strony. Przecież to wy mówicie nam, że u was w domu o księżach mówi się albo dobrze, albo wcale. Nie powiem dzisiaj kazania o mszy świętej, bo przecież już od dziecka rozumiesz, jak wielka to tajemnica, jak wielki to dar, nie tylko dla żyjących, ale i dla tych, którzy dzięki modlitwie Kościoła opuszczają czyściec. A Ty tak często o nich pamiętasz, zamawiając intencję mszy świętej. Nie będę mówił o zachowaniu czy ubiorze w kościele, bo przecież ani do filharmonii, ani do kościoła nie przyjdziesz w spodenkach i koszulce, bo byś pewnie spalił się ze wstydu. Nie powiem dzisiaj kazania o godnym przystępowaniu do Komunii Świętej, bo przecież nie weźmiesz Komunii Świętej w grzechu ciężkim, bo masz dobrze uformowane sumienie i zawsze przystępujesz z czystym sercem. Nie powiem kazania o zakończonym roku szkolnym i katechetycznym, bo on się kończy i zaczyna niebawem, a dzieciaki przecież wakacji od Pana Boga mieć nie będą. Przecież katolicki rodzic nie powie: nie idź w niedzielę do kościoła, bo przecież wiara to nie loteria, by przekraczać progi świątyni tylko w kumulację.
Nie będę dzisiaj przypominał o wdzięczności dzieci względem rodziców, bo przecież jak tylko zadzwonił ostatni dzwonek szkolny, wszystkie one pobiegły z podziękowaniem do domu i z pięknym świadectwem. A świadectwo to poważna sprawa, bo świadectwo świadczy o mnie. Nie będę dzisiaj mówił o Światowych Dniach Młodzieży, które się zbliżają, bo wielu już otworzyło swoje domy dla pielgrzymów. A ci, którzy nie będą mogli pomóc w ten sposób, to na pewno codziennie modlą się w tej intencji. Nie będę też mówił dzisiaj kazania o uchodźcach, bo każdy wie najlepiej i w tym temacie ma wyczerpującą odpowiedź. Bo Polak gościnny i czyniąc dobro nie pyta, a co ja będę z tego miał? Przecież Polacy nie wyjeżdżają i ich też nikt nie przyjmuje i im nie pomaga. Nie powiem dzisiaj kazania o ojczyźnie, choć pewnie też byśmy chcieli, bo w tym temacie to każdy ma swoje zdanie, bo mówili w telewizji, bo słyszałem w radiu i przeczytałem w gazecie. A skoro przeczytałem jedną całą gazetę od dechy do dechy, to ja wiem. Nie powiem też kazania o zabobonach, bo przecież w tych czasach nikt nie wierzy w takie śmieszności. Nie powiem o ludziach, którzy boją się trzynastego w piątek, bo chyba nie ma już takich ludzi, a dzisiaj w kościele trzynasta niedziela zwykła. Nie powiem o witaniu się na progu domu, bo nie robi to nam różnicy, o łapaniu się za guzik na widok kominiarza, bo to też zabobon, który na szczęście nikt już nie wierzy. Nie będę dzisiaj mówił w kazaniu o pięknych waszych mieszkaniach, bo zawsze w najpiękniej zaprojektowanym domu jest miejsce na święty obraz, na krzyż, a krzyż przecież pasuje do każdego wystroju. Nie wspomnę o ludzkiej życzliwości, takiej sąsiedzkiej życzliwości, bo sąsiad sąsiadowi nie przytrzaśnie palców drzwiami od windy. Dzisiaj też na kazaniu nie będę mówił o szacunku wobec rzeczy swoich i nie swoich, bo wyssałeś to wszystko z mlekiem matki, bo zawsze przecież oddajesz pożyczone, naprawiasz zepsute, bo czy można inaczej?
Nie będę mówił o szacunku wobec chleba, bo nie wyrzucasz chleba na chodnik ani do śmietnika, ale zawsze wieszasz go w woreczku na śmietniku, czy tam obok, żeby ktoś mógł wziąć go, choćby nawet dla zwierząt. Nie zahaczę dzisiaj o temat rodziny, bo jak widzę was trzymających się na spacerze za ręce, to myślę sobie, że w domu też pewnie taka piękna atmosfera. A dzisiaj w kazaniu o dwunastej, gdy będziemy dziękowali księdzu proboszczowi za jego posługę, nie będę mówił w kazaniu, czy ksiądz proboszcz już powinien odejść, czy może jeszcze powinien zostać, bo z wolą przełożonych się nie dyskutuje. A jak ktoś wie, na czym polega życie zakonne, to nie będzie się dziwił tak częstym zmianom w naszej parafii. To w takim razie, co dzisiaj powiedzieć na kazaniu? Może lepiej nic nie powiedzieć. Może dzisiaj lepiej pominąć to wszystko i zamilczeć. Tyle, że milczenie nie jest takie łatwe. To może jednak w takim razie coś powiem dzisiaj w kazaniu. Już nawet wiem co. Powiem raz jeszcze to, co Jezus powiedział w dzisiejszej Ewangelii. Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł wesprzeć. I ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Więc do przodu i zawsze z Jezusem. Amen.